Cześć, nazywam się Boguś Szczepkowski. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda dzień w naszej szkole. Zapraszamy. W edukacji wojskowej uczniowie doskonalą swoje postawy strzeleckie.
Uwaga! Niska gotowość. Wysoka gotowość. Niska gotowość. Kolano. Niska gotowość. Wysoka gotowość. Niska gotowość. Ziemia. Cel.
Wejście do budynku.
Naprzód!
Na służbie dzisiaj znajduje się Kuba. Coś wydarzyło się pilnego?
Nie, podczas dzisiejszej służby nic ważnego nie wydarzyło się.
Może opowiesz nam coś o szkole, jak Ci się podoba, dlaczego akurat Feniks?
Feniks dlatego, że wiąże swoją przyszłość z wojskiem. Po tej szkole planuję iść dalej na studia wojskowe i uważam, że ta szkoła daje dużo perspektyw, żeby łatwiej dostać się na lepsze studia.
Zapraszamy dalej. Tutaj znajduje się sekretariat, czyli główne centrum dowodzenia. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszamy do sekretariatu, a także podania złożycie w tym miejscu. Pamiętajcie, jeśli już będziecie naszymi uczniami, wchodząc do sekretariatu, będziecie musieli zameldować. Ale nie martwcie się, nauczymy Was tego w pierwszej klasie. Zapraszamy dalej, przedstawię pracownię geograficzną. Znajduje się w niej Gosia, jest uczennicą naszą już 2 lata. Gosia, mogłabyś nam coś opowiedzieć na przykład o ślubowaniu w Sopocie?
Ślubowanie w Sopocie jest naszym pierwszym wyjazdem, na której odbywa się przysięga na sztandar szkoły i od tego momentu jesteśmy prawowitymi uczniami Feniksa.
A teraz chodźmy, pokażę Wam pracownię matematyczną. Cześć dziewczyny.
Cześć.
W dzisiejszych konsultacjach z matematyki uczestniczy Kinga i Julka. Julka, słyszałem, że nurkowałaś. Możesz nam coś opowiedzieć o nurkowaniu?
Jasne. Zeszłam na 11 metrów pod wodę i było to mega super przeżycie. I myślę, że jeśli mogłabym podejść do kursu jeszcze raz, na pewno bym z tego skorzystała.
Zanim przejdziemy dalej, chciałbym wspomnieć o naszych absolwentach. Przykładowo, jednym z nich jest absolwent Abramczyk, podchorąży Akademii Wojsk Lądowych we Wrocławiu. Jest to dowód na to, że chcieć to móc. Była geografia, była matematyka, a więc przyszedł czas na pracownię historyczną. Zapraszamy.
Jest tutaj Kacper, pilny uczeń historii. Kacper uczy się u nas już... Ile Kacper się uczy? 2 lata. 2 lata? To doświadczył już bardzo dużo obozów. Może opowie nam coś o Gorzewie.
To Gorzowo jest to obóz sprawnościowo-wytrzymałościowy, w którym możemy przykładowo zrobić kurs płetwonurka. Mamy tam wiele ciekawych zajęć, takich jak zielona taktyka, wspinaczka, strzelanie. Obóz jest bardzo ciekawy, dużo mnie nauczył, przyniósł do mojego życia dużo doświadczeń, wiele ciekawych atrakcji było i serdecznie go polecam.
Dziękujemy, idziemy dalej. Tuż obok pracowni historycznej znajduje się pracownia polonistyczna. Zapraszamy. W dzisiejszych konsultacjach uczestniczy Julka. Chciałbym się pochwalić, że Julka jest czynnym wolontariuszem naszej szkoły. Idziemy dalej do pracowni biologicznej. Zapraszamy. Martyna chciałaby opowiedzieć, jak zaczęła się jej przygoda ze szkołą.
Ogólnie to moja przygoda się zaczęła od tego, że moja starsza koleżanka bardzo polecała tą szkołę. Też zawsze chciałam zostać żołnierzem, więc uznałam, że ta szkoła będzie dla mnie.
A teraz chciałbym Was zaprosić do jednego z najciekawszych pomieszczeń w naszej szkole. Jest to magazyn. Maciek i Kuba właśnie przygotowują się do pokazu.
W naszym magazynie znajduje się dużo sprzętu, m.in. kamizelki taktyczne, hełmy, atrapy noży, broni krótkiej, broni długiej. W naszym magazynie mamy również sprzęt do nurkowania, buty, butle, mundury szkolne, plecaki, markery do paintballa oraz sprzęt łącznościowy.
Jednym z najnowszych pomieszczeń w naszej szkole jest pracownia chemiczno-fizyczna. Zapraszamy. W dzisiejszych konsultacjach uczestniczy Tosia. Cześć Tosia.
Cześć.
Powiedz, czemu akurat Feniks?
Wybrałam Feniks, dlatego że można się tu wiele nauczyć, jest dużo fajnych wspomnień i dużo się dzieje.
Teraz chciałbym Was zaprosić na salę samoobrony. W naszej szkole jest możliwość ukończenia kursu samoobrony, który składa się z trzech etapów.
A teraz zapraszam na konsultacje z wychowania fizycznego. Jednymi ze specjalistycznych zajęć jest medycyna. Chodźcie zobaczyć, jakie to są zajęcia fajne. W dzisiejszych konsultacjach uczestniczy Kasia i Adam. Kasia, powiedz nam, co robisz.
Opatruję kolegi otwartą ranę. Zazwyczaj uczymy się tego na lekcjach edukacji obronnej.
Uczniowie uczą się składać i rozkładać broń. Zapraszamy. Uczniowie szkolą się na makietach AK-47.
Nasza szkoła bierze udział w programach Ministerstwa Obrony Narodowej, takich jak certyfikowane wojskowe klasy mundurowe oraz oddziały przygotowania wojskowego. O naszej szkole mówimy Feniksowa rodzina. U nas każdy ma znaczenie i nawet mały może stać się wielki. Ty również możesz stać się częścią naszej rodziny.
Ziemia moim ciałem! Ziemia moim ciałem! Ogień siłą mą! Ogień siłą mą! Powietrze oddechem! Powietrze oddechem! Woda moją krwią! Woda moją krwią!